Jest to pozytywne, bo dlatego, że jeśli chodzi o użycie paralizatorów, to może nie tędy droga, lecz jeśli chodzi o przeszukanie osób, bagażu, w dzisiejszych czasach, gdzie terroryzm zagraża wielu osobom oraz zwykły bandytyzm, gdzie przestępca, ewentualnie inna osoba zatrzymana i przewożona na policję, ewentualnie do Izby Wytrzeźwień, musi być przeszukana, czy nie ma żadnych ostrych narzędzi i tym podobnych rzeczy, którymi może skaleczyć ewentualnie narkoman, który ma przy sobie pełen zestaw strzykawek, niejednokrotnie nie nowych, nieopakowanych, ale również używanych, gdzie może zarazić każdego jednego funkcjonariusza, który ma z nim do czynienia, żółtaczką, ewentualnie AIDS.